Dzisiaj Wam pokażemy, jak zrobić fajną bransoletkę.
Pokażemy, jak zrobić bransoletkę.
Jak będzie nasza...
Będzie.
Ja mówię, jak będzie kamera spadać, to Was przepraszam. Potrzebujemy gumek. Gumek, bierzesz swoją warstwę.
Warstw.
To moje serduszko. No.
Okej, robimy.
No poczekaj, jeszcze klipsów nie. I potrzebujemy klipsów.
Wiemy klipsów.
Ja mówię, potrzebujemy klipsów jak S.
Takie sy.
Takie jakby S.
No.
To.
Robimy.
Zaczyna.
Aha.
No możemy tak zrobić, albo tak, albo stać.
No, lepiej jest.
No ej, dobra. Bierzemy pierwszą gumkę.
To pierwsze.
No, to bierzesz, ale nie pokazujesz. Nie pokazujesz. I dajemy ją w... Co?
Okej.
Okej. I robimy ją w ósemkę. Ale jak się zaplątało, to proszę odplątać.
Nie musicie się przejmować.
Właśnie. Jak się nie uda, to nic.
Ale jak się złamie, to można wziąć inną.
No, rób tą ósemkę.
Nie muszę.
Dobrze. Ona robi na inny palec. Bierzemy następną gumkę, ty nie pokazujesz. I bierzemy, robimy prosto. Tak.
Tak.
No. I przekładamy tą ósemkę.
Tą ósemkę. I to może.
O, teraz ty możesz pokazać.
I to wygląda tak.
Mhm. To już pokazałam. Bierzemy następną gumkę. Ty teraz pokazujemy teraz razem.
Takie.
Mhm. I zakładamy. I przekładamy tą z dołu,
I
która jest niepotrzebna.
tak wygląda, ale możecie zrobić nawet inne.
Mhm. Inne gumki.
Zuzia, a my to dajemy do internetu.
Na YouTube'a.
No.
No, na YouTube'a damy. No i bierzemy następną gumkę. No szybko.
No kurczę.
No szybko!
Dobra, żółtą. Taką.
Taką i
Możemy to dać nawet do internetu.
możemy dać film nie do internetu, tylko na YouTube'a.
No dobra, na YouTube'a. Myli mi się co jak. To może wyglądać tak.
Może być też bransoletka różowy, pomarańczowy, żółty.
Albo,
Różowy, pomarańczowy, żółty.
a może być nawet do tego taka na 4 albo na 3 taka gruba, ale my nie umiemy takich grubych.
Ja umiem, ale nie chcę mi się robić, bo wtedy palce bolą.